Szybciej, Marek! Wrzasnął ktoś z końca korytarza. Szefowa zaraz tu będzie, a ten rzutnik wciąż nie działa. Metalowa drabinka, którą niósł, uderzyła go boleśnie w biodro, ale nie zwolnił kroku. W tej firmie nikt nie pytał, czy można coś zrobić spokojniej. Tu wszystko było na już, na wczoraj, zwłaszcza jeśli robił to on. Marek Maj, czterdzieści dwa lata, ojciec trójki dzieci, wyglądał dziś gorzej niż zwykle. Nie dlatego, że się nie starał. Po prostu nie miał już siły. Od miesięcy w pracy traktowali go jak powietrze, dopóki czegoś od niego nie potrzebowali. Wtedy nagle przypominali sobie jego imię, krzyczeli z drugiego końca biura albo wpychali w ręce kolejne, pilne naprawy. Tego poranka nawet kawa smakowała gorzko, a przecież i tak była z najtańszego ekspresu na korytarzu technicznym. Sala konferencyjna paczniała drogim drewnem i nerwową atmosferą. Marek włożył drabinkę pod ścianę, wspiął się i zaczął poprawiać kable. Po drugiej stronie stołu stały już karafki z wodą i kieliszki na szampana. To nie był zwykły dzień. Wiesz, kto dziś przyjeżdża? Spytał go cicho Michał z ochrony, wchodząc po coś do pomieszczenia. Nie, nie chcę wiedzieć, mruknął Marek, choć kłamał. Wiedział, że to będzie ktoś ważny. Usłyszał wczoraj, jak asystentka C E O mówiła o podpisaniu kontraktu dekady. O tym, że Annie wreszcie uda się zamknąć deal, który wyniesie firmę na nowy poziom. Nie podała nazwisk, ale wspomniała o zagranicznym dostawcy. Nazwisko tej firmy usłyszał dopiero dziś rano. I wtedy w jego głowie zapaliło się czerwone światło. Gdy wkręcał wtyczkę, z korytarza dobiegły kroki i charakterystyczny stuk obcasów. Anna Rogowska, prezes spółki, kobieta, która trzymała całą firmę w żelaznych ryzach. Marek widywał ją tylko z daleka. Zawsze idealna, proste, ciemne włosy, garnitur skrojony na miarę, spojrzenie, które mogło zamrozić powietrze. Weszła z asystentką i dwoma mężczyznami w eleganckich garniturach. Rozmawiali półgłosem, ale Marek, z góry drabinki, usłyszał jedno z nazwisk. Zamarł. Nie mógł się pomylić. Dziesięć lat temu, gdy służył w wojsku, spędził pół roku w bazie logistycznej w jednym z krajów Afryki Północnej. Tam, w dusznym namiocie pełnym skrzynek, usłyszał dokładnie to samo nazwisko wypowiedziane w kontekście trefnego sprzętu i pieniędzy, które miały zniknąć w prywatnych kieszeniach. Wtedy był szeregowym, który przypadkiem przechodził obok. Zrozumiał niewiele, ale zapamiętał głosy.
I ostrą kłótnię, która skończyła się przeniesieniem jego dowódcy i tajemniczym wypadkiem jednego z dostawców. Teraz ten głos, ten sam ton rozbrzmiewał w sali konferencyjnej firmy, w której od czterech lat naprawiał krzesła i wymieniał żarówki. Marek poczuł, że ściska mu żołądek. Podłączył ostatni kabel i zszedł z drabinki, unikając kontaktu wzrokowego. Panie Maj, proszę to jeszcze przetestować, rzuciła asystentka, nie patrząc na niego. Już działa, odpowiedział krótko. Chciał stąd wyjść jak najszybciej. Ale w głowie dudniła jedna myśl, jeśli ona to podpisze, wciągnie firmę w bagno, z którego nikt jej nie wyciągnie. W korytarzu usiadł na chwilę na krześle dla gości. Wiedział, że jego głos w tej firmie znaczy mniej niż nic. Ale wiedział też, że jeśli teraz zamknie usta, będzie współwinny. Spojrzał na zegarek. Do podpisania zostało nie więcej niż dwadzieścia minut. Podszedł do swojego przełożonego, kierownika technicznego, i powiedział. Muszę porozmawiać z panią prezes. To pilne. Ty? Kierownik roześmiał się krótko. Chyba ci odbiło. Idź, wymień te żarówki w kuchni. Marek odwrócił się bez słowa. W drodze na górę mijał kolejne biurka. Ludzie stukali w klawiatury, przeglądali dokumenty, a on czuł, że właśnie idzie w kierunku, z którego nie ma odwrotu. Gdy stanął przed drzwiami sali, ochroniarz zastąpił mu drogę. Spotkanie zamknięte. To sprawa bezpieczeństwa firmy, powiedział Marek cicho, ale z taką stanowczością, że ochroniarz zawahał się przez sekundę. To wystarczyło. Wszedł do środka. Wszyscy odwrócili się w jego stronę. Anna Rogowska siedziała przy stole, pióro w dłoni, kontrakt przed sobą. Obok niej eleganccy kontrahenci, jeden z nich miał tę samą twarz, którą Marek widział kiedyś w rozmazanym świetle obozowej lampy. Pani prezes, Marek poczuł, jak drży mu głos, ale mówił dalej. Proszę tego nie podpisywać. Zapadła cisza. Tak gęsta, że słychać było tylko tykanie zegara na ścianie. Anna spojrzała na niego z chłodnym zdziwieniem. A pan to kto? Marek przełknął ślinę. Ten, który kiedyś widział, co potrafią ci ludzie. Wyproszę pana, powiedziała Anna Rogowska, odstawiając pióro. Jej głos był spokojny, ale oczy lodowate. Pani prezes, proszę, to naprawdę ważne. Marek postąpił krok naprzód, czując, jak twarze wszystkich wpatrują się w niego z mieszaniną zdziwienia i irytacji. Chodzi o tych ludzi. Jeden z kontrahentów, wysoki mężczyzna o gładko zaczesanych włosach, przekrzywił głowę i uśmiechnął się z udawaną uprzejmością. Czy ten człowiek jest pracownikiem państwa firmy?
Spytał do Anny, jakby Marek był uciążliwą muchą, którą należy strząsnąć ze stołu. Tak, odparła sucho Anna. Panie Maj, proszę natychmiast opuścić salę. Marek poczuł gorąco w karku. Jeśli teraz wyjdzie, wszystko będzie skończone. Już nigdy nie znajdzie momentu, by to powiedzieć. Te nazwiska, zaczął. W dwa tysiące czternastym roku byłem w jednostce logistycznej na misji. Słyszałem rozmowę o kontrakcie na dostawy sprzętu, w której padały te same nazwiska. Tyle, że wtedy chodziło o trefni towar. W sali zapadło pełne napięcia milczenie. Anna zmrużyła oczy. Trefni towar? Powtórzyła powoli. Ma pan jakieś dowody? Marek zawahał się. Nie mam dokumentów. Mam pamięć. I pewność, że to ci sami ludzie. Dziękujemy, panie Maj, przerwała mu chłodno. Proszę opuścić salę, a ja zdecyduję, czy temat jest wart sprawdzenia. To było jak uderzenie. Wyszedł, czując, że zaraz wszyscy będą o nim mówić. Na korytarzu oparł się o ścianę. Oddychał ciężko. W głowie kłębiły mu się obrazy sprzed lat, metalowe kontenery ustawione w rzędy, kurz unoszący się w powietrzu, ciepło bijące z asfaltu. I głosy, dwa męskie, prowadzące półszeptem rozmowę przy bocznej rampie. Certyfikaty są gotowe. A sprzęt? Nie martw się, nikt tego nie sprawdzi. Ci w mundurach biorą, co im się da. Wtedy, młody i niedoświadczony, nie miał odwagi się wtrącić. Kilka miesięcy później słyszał plotki, że dostarczony sprzęt zawiódł w krytycznym momencie. Że ktoś za to zapłacił życiem. Teraz ci sami ludzie siedzieli w sali konferencyjnej jego firmy. Do Mareka podszedł Michał z ochrony. Stary, co ty odwaliłeś? Szepnął. Zarząd się gotuje, pewnie będziesz miał kłopoty. Może i będę, odparł Marek, ale jeśli się mylę, najwyżej wylecę. Jeśli mam rację, przerwał, bo w jego głowie dokończenie brzmiało zbyt ponuro. Po godzinie wezwał go kierownik techniczny. Ty wiesz, co ty zrobiłeś? Fuknął. Wparowałeś na spotkanie z klientem wartym kilkadziesiąt milionów. Klientem czy oszustem? Rzucił Marek. Nie interesuje mnie, co sobie ubzdurałeś. Masz pracować, nie bawić się w detektywa. Kierownik machnął ręką w stronę magazynu. I od jutra zapomnij o nadgodzinach. Masz robić swoje i siedzieć cicho. Wieczorem Marek wrócił do domu.
W kuchni dzieci kłóciły się o ostatni kawałek pizzy. Tato, czemu jesteś taki cichy? Spytała najstarsza, Kasia. Po prostu ciężki dzień, uśmiechnął się słabo. Ale damy radę. Patrzył, jak jedzą, i wiedział, że nie może odpuścić. Jeżeli ma rację, te podpisy mogłyby wciągnąć w kłopoty setki pracowników, a może i całą firmę. Następnego dnia, zanim jeszcze C E O przyszła do biura, Marek spróbował dotrzeć do kogoś z działu prawnego. Przedstawił się i powiedział, że ma istotną informację o kontrahentach. Proszę wypełnić formularz i wysłać go drogą mailową, odparła beznamiętnie sekretarka. Sprawa zostanie rozpatrzona w ciągu siedmiu dni roboczych. W siedem dni może być już po wszystkim, powiedział. Takie są procedury, odcięła. Czuł, jak rośnie w nim frustracja. Każdy traktował go jak kogoś, kto wymyśla problem, bo nie ma nic lepszego do roboty. Ale on znał tamte głosy. Tamten śmiech. I wiedział, że jeśli dziś zamknie usta, będzie miał na sumieniu dużo więcej niż tylko utratę pracy. Po południu Anna Rogowska wezwała go do gabinetu. Panie Maj, zaczęła bez zbędnych wstępów, sprawdziłam pańskie dane. Faktycznie był pan w wojsku. Tak, przez osiem lat, skinął głową. Ale pańskie wspomnienia sprzed dekady to za mało, by zrywać umowę. Potrzebuję dowodów. Dowody się pojawią, jeśli damy im czas. Ale jeśli pani podpisze, wciągnie nas to w bagno. Anna spojrzała na niego długo. Nie mogę działać na podstawie przeczucia. To nie jest przeczucie, odpowiedział twardo. To pamięć o tym, jak przez takich ludzi traci się życie. Wyszła z gabinetu bez słowa, zostawiając go z myślą, że bitwa dopiero się zaczęła. Marek obudził się przed budzikiem. Nie był to efekt wyspania, raczej ciężaru w żołądku, który towarzyszył mu od wczoraj. Leżał w ciszy, słuchając oddechu dzieci w sąsiednich pokojach. Wiedział, że dziś nie może wrócić do domu, mówiąc, nic nie zrobiłem. Wstał, zaparzył kawę i zaczął przeglądać starą, wojskową teczkę z dokumentami, którą trzymał na dnie szafy. Tam miał listy, notatki, kilka wycinków prasowych sprzed lat. Nazwisko jednego z kontrahentów znalazł w notatce od dawnego kolegi z jednostki. Obok krótki dopisek, podejrzenie przemytu. Niepotwierdzone, śledztwo zamknięte. Nie było to nic, co mogłoby przekonać prezeskę. Ale Marek czuł, że to punkt zaczepienia. W pracy pojawił się wcześniej niż zwykle. Zanim biuro zaczęło tętnić życiem, wszedł do magazynu sprzętu I T. Miał klucz, w końcu to on naprawiał komputery i rzutniki. Na jednej z półek stały nowiutkie laptopy dla gości z kontraktu. Wiedział, że każdy miał przypisany numer seryjny i nazwisko odbiorcy.
Przeszedł wzdłuż regału, szukając nazwisk kontrahentów. Znalazł. Przepisał dane do małego notesu i schował głęboko w kieszeń. To był ryzykowny ruch, jeśli ktoś przyłapie go przy tym, będzie miał poważne kłopoty. Około dziesiątej Marek zobaczył przez szybę sali konferencyjnej, że kontrahenci rozmawiają z prawnikiem firmy. Postanowił poczekać, aż wyjdą. Kiedy wyszli, jeden z nich rozmawiał przez telefon po angielsku. Marek nie słyszał wszystkiego, ale uchwycił fragment. Shipment will arrive early, no customs check. Te trzy słowa, no customs check, wystarczyły, by poczuł zimny dreszcz na plecach. Nie był językoznawcą, ale służąc w logistyce, nauczył się, że brak odprawy celnej to często eufemizm dla trefnych towarów. Podczas przerwy obiadowej poszedł do kantyny. Usiadł w rogu, z tacą pełną zimnych ziemniaków i przesuszonego kotleta. Po chwili obok przysiadł się Michał z ochrony. Stary, wiesz, że jeśli ktoś zobaczy cię kręcącego się przy ich rzeczach, to wylecisz? Zapytał półgłosem. Wiem, Marek odparł. Ale jeśli mam rację, wszyscy wylecimy, tylko w gorszym stylu. Michał popatrzył na niego chwilę, po czym wyjął z kieszeni mały pendrive. Wczoraj z monitoringu zapisałem coś dziwnego. Jeden z tych gości, wieczorem, po oficjalnych rozmowach, kręcił się przy serwerowni. Nie powinien tam być. Możesz mi to dać? Tylko jeśli obiecasz, że nie wpakujesz mnie w kłopoty. Marek skinął głową. Po pracy nie wrócił od razu do domu. Pojechał do starego znajomego Pawła, który kiedyś był w ich jednostce, a teraz pracował w agencji ochrony. Marek? No proszę, co cię sprowadza? Paweł uśmiechnął się, ale wyraz jego twarzy spoważniał, gdy zobaczył notatki i pendrive'a. Potrzebuję, żebyś to sprawdził, powiedział Marek. Wiem, że masz kontakty w I T i w służbach. Paweł wziął pendrive'a i spojrzał na dane. Te nazwiska, mruknął. Nie wiem, czy wiesz, ale oni pojawili się w raporcie Europolu dwa lata temu. Nic nie udowodniono, bo sprawę zamknięto z braku dowodów. Czyli to nie paranoja? Upewnił się Marek. Nie. Ale muszę to potwierdzić. Daj mi dzień. Wracając, Marek czuł się dziwnie. Wiedział, że wchodzi na terytorium, gdzie każdy błąd może kosztować go pracę. A mimo to w środku miał coś, czego dawno nie czuł, poczucie, że wreszcie robi coś ważnego. Wieczorem dzieci odrabiały lekcje przy kuchennym stole.
Najmłodszy, Olek, podbiegł i przytulił się do niego. Tato, a co robisz, jak się boisz? Zapytał poważnie. Oddycham głęboko, Marek odpowiedział po chwili. I robię to, co trzeba. Następnego dnia w pracy kontrahenci mieli kolejną rundę rozmów z Anną Rogowską. Marek wiedział, że czas ucieka. Koło południa dostał S M S A od Pawła, spotkajmy się. Mam coś, kropka. Wyszli przed budynek, żeby nikt ich nie słyszał. Sprawdziłem monitoring z serwerowni, zaczął Paweł. Ten gość próbował podłączyć pendrive'a do jednego z komputerów. Jeśli by mu się udało, miałby dostęp do bazy kontraktów i danych finansowych. Masz to nagrane? Mam. I jeszcze jedno, Paweł podał mu kartkę. Adres mailowy, z którego wysyłają pliki. Zarejestrowane na spółkę wydmuszkę w raju podatkowym. Marek poczuł, że to może być brakujący element układanki. Muszę to pokazać Annie, powiedział. Uważaj, ostrzegł go Paweł. Jak się dowiedzą, że masz te dane, możesz narobić sobie wrogów, którzy nie żartują. Marek skinął głową. Wiedział, że to prawda. Ale jeśli nie przekaże tego teraz, jutro będzie za późno. Wrócił do biura i wszedł na piętro zarządu. Sekretarka Anny spojrzała na niego z irytacją. Panie Maj, mówiłam, że proszę się umawiać przez kalendarz. To nie może czekać, odpowiedział. Jeśli pani prezes teraz podpisze ten kontrakt, może to kosztować firmę znacznie więcej niż moja wizyta tutaj. Sekretarka zmierzyła go wzrokiem, ale w końcu westchnęła i zniknęła w gabinecie. Po chwili usłyszał. Niech pan wejdzie. Anna siedziała przy biurku, przeglądając dokumenty. To ostatni raz, kiedy wpada pan do mnie bez zapowiedzi, powiedziała chłodno. Co pan ma? Marek położył przed nią pendrive i notatki. To nagranie z wczoraj. Jeden z kontrahentów próbował uzyskać nieautoryzowany dostęp do serwerów. A tu adres spółki wydmuszki, na którą są zarejestrowane ich skrzynki. Anna wzięła dokumenty, jej twarz pozostała kamienna. Skąd pan to ma? Ważniejsze jest, co pani z tym zrobi, odparł. Bo jeśli dziś podpisze pani tę umowę, jutro może być za późno. Ona patrzyła na niego długo, bez słowa. Zajmę się tym, powiedziała w końcu. Proszę wrócić do swoich obowiązków. Marek wyszedł, ale wiedział, że teraz wszystko zależy od tego, czy naprawdę potraktuje go poważnie. Marek tego dnia nie mógł usiedzieć na miejscu.
Chodził po korytarzach z narzędziami w ręku, udając, że coś naprawia, ale tak naprawdę czekał na ruch Anny. Ona, C E O, pewna siebie, władcza, była teraz jedyną osobą, która mogła coś zrobić z informacjami, jakie jej przekazał. Około jedenastej zobaczył, jak wychodzi ze swojego gabinetu. Garnitur idealnie skrojony, w dłoni tablet. Za nią szef działu prawnego i dwóch członków zarządu. Spotkanie w sali B, rzuciła do sekretarki. Nikt nie przeszkadza. Marek poczuł, że to musi być to. Wiedział, że sala B ma wejście od strony głównego korytarza i drugie, od magazynu technicznego. Drzwi od magazynu były rzadko używane, wiedzieli o nich tylko technicy i ochrona. Przeszedł tamtędy, wziął drabinę i kilka kabli, żeby wyglądało, jakby wykonywał rutynowe prace. Przez uchyloną szczelinę widział fragment stołu konferencyjnego. Anna siedziała naprzeciwko kontrahentów, tych samych, których nazwiska wywołały w nim ostrzegawczy dreszcz. Panowie, zaczęła spokojnym, rzeczowym tonem, zanim przejdziemy do finalizacji kontraktu, chciałabym wyjaśnić kilka kwestii technicznych. Kontrahenci wymienili spojrzenia. Oczywiście, odpowiedział jeden z nich, ten wysoki, z gładko zaczesanymi włosami. Jesteśmy otwarci na pytania. Anna przesunęła palcem po tablecie. Wczoraj wieczorem jeden z panów znalazł się w naszej serwerowni. Bez przepustki i poza godzinami dostępu. Zapadła cisza. Marek widział, jak jeden z kontrahentów odchylił się na krześle, zakładając ręce na piersi. To musiało być nieporozumienie, powiedział, uśmiechając się chłodno. Zgubiłem się, szukając toalety. Toaleta jest na drugim końcu korytarza, odparła Anna, wciąż tym samym spokojnym tonem. A system logów pokazuje, że wpięto wtedy urządzenie U S B do jednego z komputerów. Drugi kontrahent wtrącił się szybko. Być może to któryś z pracowników. Mamy nagranie z kamer, przerwała Anna. Widać wyraźnie twarz. Marek patrzył na ich miny. Wysoki mężczyzna lekko zacisnął szczękę. Drugi poprawił krawat, unikając wzroku Anny. Proszę mi wytłumaczyć, kontynuowała, dlaczego firma, z którą mamy podpisać kontrakt wart kilkadziesiąt milionów, wysyła swoich przedstawicieli do serwerowni, by kopiowali dane? To poważne oskarżenie, odezwał się w końcu wysoki. Jeśli nie ma pani twardych dowodów, uznamy to za zniesławienie i skierujemy sprawę do sądu. Anna uśmiechnęła się lekko. Dowody są w sejfie w moim gabinecie. A dodatkowo wysłałam je już do naszych partnerów w centrali. Marek poczuł, jak jego serce przyspiesza. To oznaczało, że naprawdę działała, nie tylko go wysłuchała, ale zabezpieczyła firmę.
Jeden z kontrahentów wstał gwałtownie. W takim razie nie mamy o czym rozmawiać, powiedział. Nasza oferta jest wy. To dobrze, odparła Anna spokojnie. Bo my też nie zamierzaliśmy jej przyjąć. Chwilę później drzwi od strony korytarza otworzyły się szeroko, wpuszczając dwóch ochroniarzy. Panowie, odprowadzicie naszych gości do wyjścia, poleciła Anna. Marek odsunął się od drzwi, udając, że zajmuje się kablami. Kontrahenci przeszli obok magazynu, mijając go. Wysoki spojrzał na niego przelotnie, krótko, ale w tym spojrzeniu było coś, co Marek znał z dawnych czasów. Ostrzeżenie. Po spotkaniu Marek wrócił do rutynowych obowiązków, ale myśli mu krążyły. Wiedział, że to jeszcze nie koniec. Tacy ludzie nie odchodzą po cichu. Po południu Anna wezwała go do gabinetu. Proszę usiąść, powiedziała. Chcę, żeby pan wiedział, że pana informacje miały znaczenie. Ale teraz sytuacja jest delikatna. Rozumiem, odparł Marek. Oni będą chcieli się odgryźć. Dlatego proszę zachować dyskrecję. I niech pan nigdzie nie wspomina, że to pan dał mi te dane. Na chwilę zapadło milczenie. Wie pan, dlaczego uwierzyłam? Spytała. Marek pokręcił głową. Bo mówił pan o tym, jakby to dotyczyło czegoś więcej niż pieniędzy. Jakby chodziło o życie. Marek odwrócił wzrok. Bo kiedyś chodziło. Anna nie naciskała. Proszę wrócić do pracy. Ale proszę być czujnym. Jeśli będą próbowali wejść w kontakt, chcę wiedzieć pierwsza. Wieczorem, wychodząc z biura, Marek zobaczył zaparkowany nieopodal czarny sedan. W środku jeden z kontrahentów, patrzący wprost na niego. Przeszły mu ciarki po plecach. Zanim zdążył się odezwać, auto odjechało. W drodze do domu Marek zrozumiał, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Firma może być bezpieczna na papierze, ale on sam być może nie. Rano biuro tętniło dziwną, nerwową energią. Marek od razu to wyczuł, stukot klawiatur był głośniejszy niż zwykle, rozmowy urywane, spojrzenia szybkie i wymijające. Kiedy wszedł do pomieszczenia serwisowego, jego kolega z ochrony podszedł z miną mówiącą, co się dzieje. Słyszałeś? Szepnął. Ktoś włamał się do systemu w nocy. Kiedy dokładnie? Marek zmarszczył brwi. Między drugą a trzecią.
Z logów wynika, że użyto identyfikatora twojego. Słowa uderzyły go jak pięść w brzuch. To niemożliwe, odparł od razu. Mój identyfikator jest w szafce w domu. Wiem, kiwnął kolega. Ale na kamerach nic nie widać. Jakby ktoś wiedział, gdzie są martwe punkty. Do południa plotki rozlały się po całym budynku. Marek czuł na sobie wzrok ludzi, którzy jeszcze wczoraj go ignorowali, a dziś patrzyli z cieniem satysfakcji. Na przerwie obiadowej zadzwonił telefon. Numer wewnętrzny, z gabinetu Anny. Panie Wysocki, głos jej asystentki był lodowaty, pani prezes prosi, żeby pan natychmiast przyszedł. Sala konferencyjna była pełna. Anna siedziała na czele stołu, obok szef działu prawnego, szef ochrony i ci sami kontrahenci, którzy jeszcze niedawno mieli zostać wyrzuceni z budynku. Proszę usiąść, powiedziała Anna, wskazując miejsce naprzeciwko. Wysoki mężczyzna z kontrahentów oparł łokcie o blat. Panie Wysocki, zaczął z przesadną uprzejmością, wygląda na to, że w nocy użyto pańskiego identyfikatora, by uzyskać dostęp do serwera. To dziwne, biorąc pod uwagę, że to pan tak gorąco odradzał nam podpisanie umowy. Może próbował pan nas wrobić? Marek spojrzał prosto na Annę. To prowokacja, powiedział twardo. I pani o tym wie. Szef ochrony położył na stole wydruk logów systemu. Fakty były przeciwko niemu, godzina, lokalizacja, numer identyfikatora. Jeśli nie ma pan dowodów na swoją niewinność, dodał prawnik, będziemy zmuszeni powiadomić policję. Wysoki kontrahent uśmiechnął się kątem ustęp. Widzi pani, pani prezes? W takich sytuacjach najlepiej rozwiązać sprawę szybko. Ludzie tego pokroju często próbują się wybielić, ale... Dość, przerwała Anna. Jej głos był spokojny, ale ostry jak szkło. Zanim powiemy, kto jest winny, obejrzymy nagranie. Marek drgnął. Nagranie? Przecież system kamer miał martwe punkty. Anna stuknęła palcem w tablet. Na ekranie pojawił się obraz z korytarza serwerowni. Owszem, był moment, gdy postać znikała w ciemnym rogu, ale kilka sekund później kamera z innego piętra złapała tę samą osobę w lustrzanym odbiciu windy. Twarz należała do jednego z kontrahentów. Nasi technicy zamontowali dodatkowe kamery po państwa ostatniej wizycie, wyjaśniła Anna. Byłam ciekawa, czy spróbują panowie wrócić. I proszę, zgadłam. Kontrahent pobladł.
To manipulacja, zaczął, ale Anna uniosła rękę. Pan Wysocki uratował tę firmę przed podpisaniem kontraktu, który dałby wam dostęp do naszych danych. A dziś próbowaliście go wrobić, by zniszczyć jego wiarygodność. To się nie uda. Dwóch ochroniarzy weszło do sali. Panowie, drzwi są tam, powiedziała chłodno. I radzę nie wracać. Kiedy wyszli, Anna spojrzała na Marka. Jest pan wolny od zarzutów. Ale mam pytanie, skąd pan to wszystko wiedział wtedy, za pierwszym razem? Marek milczał chwilę, jakby ważył każde słowo. W wojsku służyłem w jednostce rozpoznawczej. Pięć lat temu, podczas operacji w jednym z portów, podsłuchałem rozmowę o polskiej spółce, którą można przejąć od środka. Zapamiętałem nazwiska. Kiedy zobaczyłem je w pańskim kalendarzu, wiedziałem, że muszę pana ostrzec. Anna odchyliła się na fotelu. Więc to była przysługa, czy dług? Powiedzmy, że jedno i drugie, odpowiedział. Po spotkaniu Anna zatrzymała go w drzwiach. Marek, w tej firmie ludzie często myślą tylko o sobie. Ale dziś udowodnił pan, że są jeszcze tacy, którzy myślą o innych. To nie bohaterstwo, odparł. Po prostu nie lubię, kiedy źli ludzie wygrywają. W takim razie, podała mu kopertę, od dziś nie jest pan technikiem. Jest pan moim doradcą do spraw bezpieczeństwa. Kiedy wrócił do domu, dzieci rzuciły mu się na szyję. Najstarszy syn zapytał. Tato, miałeś dziś ciężki dzień? Ciężki, uśmiechnął się, ale warty każdej minuty. Czy uważacie, że Marek powinien od razu powiedzieć Annie o swojej przeszłości, czy lepiej, że trzymał to w tajemnicy aż do końca? Napiszcie w komentarzu, co wy byście zrobili na jego miejscu.